Zobaczymy, jak się poznaliście. Teraz będziesz musiała go dotknąć poprzez ucho. Niektórzy mają długie włosy w uchu, poczekaj. No, poczekaj, pokaż. To jest ten? Odstają włoski? To ten? Tu, tu, nie, tu. To on czy nie on? Nie on, nie, bo brodę ma, dobra. A młody nie ma. No dobra, dalej lecimy. Ale wąsa masz, nie? Nie, nie ma? Czekaj, ten? Ten czy nie ten? Nie ten? Co? Na pewno? A może ten? Nie ten? O! Nie ten? Poczekaj, zastanów się lepiej, bo to wszystko jest teraz, wiesz, w twoich rękach. Który to jest? Tak? Ale, ale na pewno czy nie? Może nie jednak. Na pewno? Proszę Państwa, wielkie brawa dla pani młodej, na cześć pani młodej, hip hip! Hip hip!